Ja, guten Abend, meine Damen und Herren. Ich freue mich sehr, heute bei Ihnen in Polen eingeladen zu sein, denn den Verein Mehr Demokratie würde es ohne Polen überhaupt nicht geben.
Dobry wieczór, szanowni państwo. Bardzo się cieszę z zaproszenia mnie do Polski na dzisiejsze wydarzenie, ponieważ dialog na temat demokracji bez Polski w ogóle nie powinien się odbywać.
Denn am Anfang einer jeden Demokratiediskussion steht ja die Freiheitsfrage. Und uns hat in den 80er Jahren, ich war da noch sehr jung, ich habe 1986 Abitur gemacht, vor allen Dingen die Solidarność-Bewegung in Polen sehr inspiriert.
Gdy zaczynamy rozmowę o demokracji, zawsze mówimy o wolności, a ja robiłem maturę w roku 86, kiedy Solidarność była bardzo aktywna i bardzo inspirowała nas wszystkich.
Und ich bin dann auch als junger Mann, da war ich 19 Jahre, schon 1986 zum Beispiel in die DDR gefahren und wir haben viel darüber diskutiert, wie man die Demokratie natürlich in der DDR einführen könnte, aber auch, was denn vielleicht an demokratischen Fragen durchaus im Westen übrig geblieben sind.
Byłem wtedy bardzo młody, miałem 19 lat i w roku 86 udałem się do NRD, gdzie bardzo dużo rozmawialiśmy na temat tego, jak wprowadzić demokrację właśnie do NRD i jak powinniśmy rozmawiać na Zachodzie o demokracji.
Genau, die Umsetzung der Liquid Democracy, also der Idee einer flüssigeren Demokratie, nennen wir direkten Parlamentarismus. Das heißt, direkter Parlamentarismus bedeutet für uns, dass wir sowohl direktdemokratische Elemente zusammenlegen mit der repräsentativen Demokratie und eine Brücke schlagen zwischen beiden.
Nasz pomysł na bardziej płynną demokrację nazywamy parlamentaryzmem bezpośrednim. To znaczy, że chcemy połączyć system demokracji bezpośredniej z systemem demokracji reprezentacyjnej.
Das heißt, die Idee ist, dass man natürlich den Vorteil einer themenspezifischen Partizipation nutzt, aber sowohl auch den Die gut etablierten Diskursstrukturen in einer repräsentativen Demokratie und zudem natürlich den Dialog, der dort stattfindet, öffnet. Das heißt, jeder kann dort teilhaben. Das heißt, man hat an einem Tisch die Experten, das heißt Sachverständige, Repräsentanten und eben aber auch die betroffenen Menschen.
Nasz pomysł na taką demokrację to wykorzystanie tej partycypacji w konkretnych dyskusjach na konkretne tematy, plus taki stabilny dyskurs, jaki mamy w demokracji reprezentacyjnej, a także otwarty dialog, to znaczy w dialogu tym może wziąć udział każdy, zarówno eksperci, jak i ludzie, których dotyczy dana decyzja, siedzą przy jednym stole i dyskutują na temat danego problemu.
Ich werde es nachher noch an einem Beispiel erklären. Ich hoffe, das wird dann etwas deutlicher. Jetzt in der Kürze ist das alles ein bisschen vielleicht schwierig, aber ich versuche das, wie gesagt, noch mal an einem konkreten Beispiel zu erklären. Das Entscheidende ist aber auch, das Flüssige kommt dadurch, also diese liquide Demokratie wird sie dann, wenn man es sozusagen ermöglicht, dass ein ständiger Wechsel zwischen repräsentativen Elementen und direktdemokratischen Elementen möglich ist.
Chciałbym użyć pewnego przykładu, ponieważ w tak krótkim czasie przedstawienie tego nowego pojęcia może być trudne do zrozumienia, natomiast decydujące w uzyskaniu tej płynności demokracji byłoby według nas stałe wykorzystywanie elementów zarówno demokracji reprezentacyjnej, jak i demokracji bezpośredniej.
Das heißt, ich kann mir jederzeit als Bürger oder als Registrierter auf der Plattform, das würde ich nachher nochmal erklären, jederzeit überlegen, ob ich direkt Einfluss nehmen möchte, indem ich sozusagen an einem Papier im Fall eines Volksentscheids direkt an einem Papier mitarbeite oder meine Stimme zum Beispiel delegiere. Und das Flüssige in dem Moment ist, dass ich mich jederzeit umentscheiden kann. Ich kann meine Stimme einer Person delegieren, die ich für kompetent und vertrauenswürdig halte und aber gleichzeitig sozusagen in jedem Moment auch wieder mich umentscheiden kann, um an einem Papier direkt mitzuarbeiten, in Form meinetwegen eines Volksentscheids.
Oznacza to, że jako obywatel mogę się zarejestrować na pewnej platformie, o której zaraz powiem, i w każdym momencie mogę zdecydować, czy chcę pracować nad konkretnym dokumentem dotyczącym na przykład jakiegoś referendum, czy też chcę delegować mój głos komuś, komu ufam, kogo uważam za kompetentną osobę w danej dziedzinie. Ale oczywiście zawsze mogę również podjąć decyzję o tym, że biorę udział w pracy nad danym dokumentem.
My jako stowarzyszenie wyrośliśmy na pewnego rodzaju buncie przeciwko polityce przestrzennej miasta. I robimy to już piąty rok i liczba spraw, którymi się zajmowaliśmy, jest ogromna. Ja mam w komputerze, ogólnie to mam kilka tysięcy plików, a przestrzennych to jest połowa, więc jedyne, co ma sens, to jest jakby powiedzenie o czymś w rodzaju tego właśnie, jak to robić, i ja bym chciał was namawiać do tego, że ta dziedzina jest ważna. Zaraz, zaraz, moment, to zobaczę, czy ja umiem, żebym nic nie popsuł. Tak, to się, o nie, to za ostro idę. O, no to tak nazwałem na roboczo partycypacja społeczna w kształtowaniu przestrzeni miasta. I zacznę może od tego jakby zdefiniowania swojego charakteru tego wystąpienia. Jaki ja mam tytuł? To znaczy przede wszystkim taki, że my jako organizacja jesteśmy skuteczni dosyć w tym, co robimy. To znaczy udało nam się oddziaływać na przestrzeń miasta, udaje nam się coraz bardziej. Ja nie występuję jako ekspert od urbanistyki, architektury, tutaj Aga może będzie mnie szturchać, ale jeżeli bym się chciał w czymś specjalizować, to właśnie w tym, jak, ja tu zapisałem takie słowo, jak się wtrącać, jak społeczność lokalna ma się wtrącać w działania kształtujące przestrzeń miasta. I to jak gdyby jest moją kompetencją i też naszą jako stowarzyszenia. I to jest właśnie z tego punktu widzenia jak gdyby wystąpienie. I jeżeli nie było prawomocnych warunków zabudowy, to nie ma odszkodowania. Czyli jest jak kupił ten facet, który kupił właśnie, o, przechodzę do Parku Rataje w ramach reminiscencji końcowych. Facet kupił za 300 tysięcy kilkanaście hektarów w środku. Tu była kiedyś fabryka domów, tu są jej resztki i w przyszłości miał być park. On kupił to za 300 tysięcy gdzieś pod koniec lat 90. On w tej chwili trąbił, że mu się należy 100 milionów odszkodowania, bo to jest taka działka budowlana. Tylko że w Naczelnym Sądzie Administracyjnym prawomocnie z nami przegrał te warunki zabudowy i ich nie ma po prostu, ale dalej trąbi. Więc jeżeli będziemy blokować warunki zabudowy, a Rada Miasta i prezydent jest na tyle mądry, żeby ten plan jednak, a zwykle to trwa do dwóch, znaczy jak się chce, to w półtora roku można plan w zasadzie w Poznaniu uchwalić. A ekspresowo poniżej roku to nie słyszałem. A warunki zabudowy też można na 9 miesięcy zablokować, także jest szansa uratowania przed taką dziką, żywiołową zabudową terenów, które z jakichś tam względów społecznych, ekologicznych czy innych nie powinny być zabudowane. Natomiast, żeby była jasność, nie chodzi o to, że my jesteśmy przeciw inwestycjom, bo bywały sytuacje odwrotne, że był inwestor, który nie miał koneksji w Urzędzie Miasta i go tam nie chcieli. W związku z tym podsunęli nam go, żebyśmy go tam przyblokowali. My się zorientowali, o co chodzi, dogadaliśmy się do parametrów, chodziło o zabudowę nad Wartą, żeby zostawił po prostu teren na bulwar, bo jest taka zabudowa naprzeciw katedry, gdzie w ogóle nie ma dostępu do Osiedle zagrodziło zupełnie dostęp do rzeki, to jest w ogóle skandal, więc tego się baliśmy, ale jak się okazało, o co chodzi, to jak gdyby uniemożliwiliśmy urzędowi przyblokowanie, bo to było bardzo fajne, ekologiczne osiedle, rozsądne, nowoczesne, więc to nie chodzi o zasadę, że blokujemy inwestycje. Jeszcze jakiś obrazek może. To jest plan miejscowy dla Sołacza, to jest XIX, z przełomu stuleci osiedle miasto Ogród. Zabytek właściwie, to jest w tej części tutaj północnej, tak, tu u góry, nie mam niestety jak to pokazać. I w projekcie przez 10 lat nie mógł powstać plan. Dlaczego tego się im też nie udało uchwalić? Bo tu dodali zabudowę, tu po prawej stronie, to wszystko zielone pod zabudowę, tutaj a tu jest śliczny park sołacki stuletni. Dlaczego im się nie udało tego zabudować? Bo to metody są też polityczne, mianowicie w tym miejscu tutaj znajduje się, nie wiem czy słyszeliście, skłot Rozbrat, czyli Federacja Anarchistyczna urzęduje i na każde posiedzenie komisji, gdzie była, to mówiłem, że każdy może przyjść na komisję i uczestniczyć, przychodziło 20-30 anarchistów i oni przez rok się bali podjąć decyzję, która przesądzi, że skład ma wylecieć. W końcu zbliżały się wybory, jakoś tak się zrobiło, że niby to chcieli przegłosować, a na sesji Rady udało się ich zatrzymać. Ale mówię, <laughs> rok czasu ze strachu, czyli metody też polityczne, medialne, to wszystko razem powoduje, że no można stać się gospodarzem swojego miasta.
Witam. Moim gościem jest pan Lech Mergler ze Stowarzyszenia My Poznaniacy, aktywista poznański. Przede wszystkim chciałabym zapytać, skąd pomysł na powstanie takiego stowarzyszenia?
Pomysł wymusiło życie, czyli konflikty o przestrzeń miasta, władze z mieszkańcami, a władze miały za plecami deweloperów. Konkretnie był to pewien proces trwający szereg miesięcy podczas publicznej debaty nad studium przestrzennym w Poznaniu, kiedy się ekipa ludzi, którzy czuli się pokrzywdzeni, ale nie indywidualnie, tylko to były reprezentacje zbiorowości, spotykając się co tydzień na posiedzeniach Komisji Rady Miasta w tej sprawie, zawarła pewną znajomość, doszła do pewnych porozumień i postanowiła założyć stowarzyszenie.
Czyli można powiedzieć, że sytuacja była po prostu na tyle zła, że zmusiła państwa do podjęcia takich działań, tak? Nie jest to efekt dobrostanu poznaniaków, że są już na tyle zaspokojeni, jeżeli chodzi o podstawowe potrzeby, żeby zająć się działalnością społeczną, tylko wręcz przeciwnie, tak? Po prostu musieli walczyć o swoje.
To znaczy to można ująć w ten sposób, że to nie były potrzeby takie elementarne w sensie wyżywienia, dach nad głową i tak dalej, natomiast to były potrzeby z obszaru jakości życia. To znaczy, że jeżeli mieszkamy w pewnych warunkach, do których dochodziliśmy jakiś czas albo przywykliśmy i teraz arbitralne decyzje władz miasta mają je popsuć, dlatego że jest jakiś interes, który jakby nie liczy się z naszym, no to wtedy ludzie się irytują i to jakby taka bezpośrednia przyczyna. To nie było ani wydumane, ani jakoś tak założone, tylko po prostu ludzie zobaczyli, że ich warunki życia są zagrożone.
Jaki był odzew społeczny na taką inicjatywę i jaka była reakcja władz?
Znaczy odzew był dość duży, dlatego że pierwszym, to był cały cykl tematów w czasie tej debaty. To było od końca marca 2007 do powiedzmy do maja 2008 myśmy się rejestrowali w sądzie, ponieważ dotyczyło to przebiegu miejskiej autostrady wewnętrznej przez las komunalny, mimo że można było ją przesunąć 200 metrów i puścić po krawędzi lasu, a jednocześnie wpuszczanie w osiedle, właściwie tuż pod balkony osiedla mieszkaniowego, a tak to by się odsunęło 200 metrów, gdzie by mieli spokój. Także to momentalnie była duża afera medialna, bo to las marceliński zagrożony. Natomiast władze najpierw były po prostu sparaliżowane zdziwieniem, że komuś o coś chodzi, że ktoś przychodzi do tej Rady Miasta, że tam siedzi, że się wykłóca, zabiera głos, że pisze artykuły. No, po paru latach oni w tej chwili już doszli do takiego stanu, że przyjęli nas do wiadomości i w zasadzie starają się nas włączać w różne procedury, chociaż to jest osobny temat, to może za chwilę.
Rozumiem. Czyli czym obecnie zajmuje się stowarzyszenie może?
No właśnie my się zajmujemy wszystkim, to znaczy zaczynaliśmy od takich twardych tematów cywilizacyjnych w mieście, czyli przede wszystkim gospodarka przestrzenna, zresztą z tym dzisiaj tutaj przyjechałem. W związku z tym, jak gdyby zaraz dochodzimy do komunikacji i transportu w mieście, zaraz jest rewitalizacja miasta, zaraz się z tym wiąże ekologia miejska, tereny zieleni i tak dalej. Następnie przyszedł budżet i bierzemy udział w pracach nad budżetem. Potem się pojawiły takie mniej twarde tematy, czyli edukacja, no zamykanie szkół. No to w zeszłym roku była wielka, wielka afera przez nas wywołana. Dalej też te kwestie opiekuńczo-pomocowe, czyli żłobki, przedszkola. Potem weszliśmy w tematykę mieszkaniową w związku z tymi eksmisjami, które u nas się toczą i z tą głośną sprawą stolarskiej. Czyli w zasadzie my w tej chwili zajmujemy się wszystkimi istotnymi obszarami życia miasta i mamy jak gdyby już taki też podział na takie zespoły koordynatorów. Na przykład mamy taki fortyfikację, bo Poznań jest takim unikalną miastem w Europie, jednym z nielicznych, gdzie jest taki bardzo bogaty system fortyfikacji pruskich. No i to mamy taki temat jeszcze, który się tym zajmuje i tam jakieś koło tego chodzi. Także no, bardzo szeroki jest to zakres w tej chwili.
Właśnie chciałam zapytać, jaki macie pomysł na Poznań, żeby wyróżniał się na mapie Europy?
Znaczy w kampanii wyborczej myśmy mieli hasło przekorne Europejski Poznań, czyli żeby mierzyć przede wszystkim do standardów tej nowoczesnej Europy, które nie są standardami na przykład, w których dominuje na ulicach samochód, prawda, w handlu dominują galerie handlowe w środku miasta i tak dalej, tylko jest to rozwój zrównoważony, czyli taki, który jak gdyby dba o zasoby w szerokim sensie i je jakby zabezpiecza dla następnych pokoleń, a jednocześnie jest to jest w Karcie Lipskiej, to jest jednocześnie miasto sprawiedliwe, miasto równych szans, miasto zwarte, czyli nie które się rozciąga, tak jak teraz Poznań, nie wiem, czy to jest szerzej znane, ale Poznań ma największy powiat ziemski wśród dużych miast w Polsce, bo to jest 250 tysięcy mieszkańców, Poznań ma około 550 i najintensywniejszy odpływ z miasta do powiatu właśnie ze względu na to, że w tym mieście coraz trudniej jest wytrzymać, tak? Czyli tutaj są takie hasła jakości życia. Znaczy chodzi o to, żeby to właśnie takie nowoczesne miasto, w którym nie tyle chodzi o robienie kasy i takie efektowne, nie wiem, wieżowce, autostrady wewnętrzne, tylko żeby tam się ludziom dobrze żyło, tak?
A czy myśli pan, że powstanie Stowarzyszenia My Poznaniacy jest początkiem jakiejś zmiany o szerszym zasięgu może?
Znaczy, no, nie mogę tu nie wspomnieć o Kongresie Ruchów Miejskich, bo zresztą był w Łodzi tydzień temu z bardzo, bardzo dużym to jakby powodzeniem i zainteresowaniem i też moim zdaniem nie przypadkiem w Łodzi, bo Łódź to jest największe miasto z ogromnymi problemami rozwojowymi, ale jak gdyby już wcześniej, bo pierwszy kongres był w Poznaniu w zeszłym roku, ale myśmy już 2 lata wcześniej, czyli rok, dwa po powstaniu, zaczęli nawiązywać kontakty z innymi miastami, z Trójmiastem, z Wrocławiem, z działaczami z Warszawy. I się okazuje, że w szeregu miast, zwłaszcza dużych, ale nie tylko, pewne takie podstawowe problemy są takie same. Czyli to jest zapaść transportu, problemy mieszkaniowe, straszliwy chaos przestrzenny, nierówności społeczne rosnące, zapadające się śródmieście, ucieczka ludzi na peryferię i tak dalej. To w zasadzie jest wszędzie. Do tego arogancja władzy, problemy z partycypacją, z uczestnictwem, traktowanie mieszkańców jako zła koniecznego. Także to jak gdyby, ja sobie myślę, że ten ruch będzie narastał, dlatego że miasta są w tej chwili, zwłaszcza duże, w trudnej sytuacji, są zadłużone, nie mają środków. Oczywiście przyczynił się do tego rząd, ale w dużym stopniu też to, że władze miejskie mnóstwo pieniędzy przeznaczyły na takie prestiżowe przedsięwzięcia. Tym, no to wiadomo, w Poznaniu to jest stadion, termy maltańskie, gdzie indziej są to stadiony, jakieś efekciarskie, czteropasmowe, czterojezdniowe autostrady wewnętrzne, zakupy super nowoczesnych autobusów, zamiast kupić ich więcej, ale tańszych na przykład, żeby ludzie mogli jeździć albo zakładać nowe linie tramwajowe. Także mnóstwo pieniędzy zostało zmarnowanych i w tej chwili nie bardzo widać drogi wyjścia, bo rząd jakby chciał, to nie ma skąd dać, ale ja nie wiem, czy warto dawać po prostu, nie? Więc myślę, że ten ruch będzie się rozwijał i narastał.
Czyli przestrzeń do dalszych działań na pewno jest, tak?
Potrzeba, <laughs> jest potrzeba, są wyzwania, ale też jest dużo dobrej woli, energii.